Witam serdecznie w dzisiejszym miksiku zdrapek. Dziś mamy świąteczne odliczanie. Pensję mega, zwykłą pensję, jubilotkę, kasę kasę, 250 w banku, fast casha, na tropie kasy, plaster miodu, szybkie 50 i szczęśliwe linie. Zaczniemy oczywiście od szczęśliwych linii z numerem 79 i w szczęśliwych liniach szukamy jabłka i wiśni. No i tutaj nic nie mamy, trzy różne. Szybkie 50, może bonus, worek. No to niestety, a tutaj szukamy trzech takich samych kwot. No i niestety tutaj też nic nie ma. Plaster miodu z numerem 49, drzewo, koniczyna, portfel, plik, koniczyna, drzewo, kwiaty, korona, moneta, ul, ul, diament, podkowa, kwiaty, złotą, gra piąta, gwiazda, drzewo, portfel, moneta, gwiazda, gra szósta, safe, diament, bank i koniczyna, siódma, portfel, podkowa. A w bonusie mamy tutaj truskawkę, czyli też nic.
Na tropie kasy z numerem 37. Szukamy 13, 7, 17 i 32. 33 mamy, 1, 18, 28, 26, 4, 30, 21, 19 i 25, czyli dalej nic. Fast cash z numerem 11. Szukamy monet. Walizka i na końcu klucz, a w bonusie mamy pierścionek, czyli fast cash też przegrany. 250 w banku z numerem 14. Szukamy jedynki, dwudziestki, jedynki, czternastki i trzydziestki. Jest 18, 33, 34, 3, 19, 20, 32, 2, 13, 4, 7, 8, 22, 27 i 23, czyli tutaj też bez trafień. Kasa, kasa z numerem 7. Oby to była szczęśliwa. O, i też 7 tu się znalazło, i 9, i 28. Jest 12, 38, 27, 33, 11, 3, 6, 26, 14, 23, 25, 29, 15, 30 i 31. Pod okienkami mamy tutaj nic nie mamy. Pod drugim okienkiem też nic. Pod trzecim Też trzy różne i pod czwartym plik i dwa zegarki, czyli tutaj nic. Jubilotka z numerem 25, ostatnia z paczki. 12, 24, 13, 32 i 35 nas interesuje. Jest 4, 25, 14, 36, 29, 15, 21, 11, 40, 33, 2, 28, 8, 7, 5, 16, 17, 22, 34 i na koniec jest 27. I tutaj trzy różne, także też jubilotka przegrana. Pensja za dwójeczkę. I tu mamy 8, 1, a jest 27, 12, 13, 35, 6 i 3, czyli w pensji nic. Mega pensja z numerem 19 i w mega pensji szukamy 28, 33, 46, 9 i 8. Mamy 29, 12, 17, 36, 35, 34, 42, 22, 24, 32, 48, 14, 49, mega pensja, 7, 5, 44, 11, 21 i na koniec 15. I tutaj też trzy różne, także tu nic nie trafiliśmy. I na koniec została świąteczne odliczanie nam zdrapka i pod numerem 1 mamy trąbkę, pod dwójeczką mamy sanie, trójka gwiazda, czwórka jest kartka, piątka stroik, szóstka skrzat, siódemka czapka, ósemka kominek, dziewiątka szyszki, dziesiątka jest łyżwa, 11 rękawica, sople, choinka, kożuch, pod 15 anioł, 16 świeca, 17 piernik, 18 lizak, 19 skarpeta, 20 renifer, 21 dzwonek, 22 bałwanek, 23 ciuchcia i 24 kula. Tutaj trzy różne symbole. Tak jest, trzy różne. Zdrapka jest przegrana. Podsumowując dzisiejszy miksik. Dzisiejszy miksik okazał się stertą pustaków z 77 zł. Nie wpadła żadna wygrana. Dzięki za oglądanie, trzymajcie kciuki za następny raz. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.